Cześć, jestem Kapral, a to jest kolejny film na moim kanale, a w tym filmie ocenimy sobie profile widzów. Tak jest, to już jest kolejny film, dawno tego nie robiłem, więc teraz sobie zrobimy właśnie taki odcinek. Jeżeli chcesz się zapisać do następnego, no to oczywiście zgłoś się w komentarzu, napisz najważniejsze informacje, czyli swój klan, swój klub, ile masz pucharków, no myślę, że wiesz, o co chodzi. Jeżeli Ci film spodoba, to zostaw łapkę w górę, możesz także zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem, by nie ominęły Cię kolejne materiały. No i już lecimy do oceniania profili. Pierwszym widzem, od którego zaczniemy to ocenianie, będzie Orzeł. Należy on do klanu Wariaci Max, gdzie ma ST członka. Jego rekord wynosi 21 tysięcy pucharków, na Powerplayu ma 13 winów, na Championshipie 13, na trójkach 3,5 tysiąca winów, na solo prawie 800, na duo 1000. Tutaj jeszcze mamy te wyzwania, których, tak jak mówiłem w poprzednich filmach, nie biorę pod uwagę. Zobaczmy tutaj na zadymiarzy. Brakuje mu jeszcze jednej postaci, ma 3 postacie powyżej 600. Tutaj widzę, że większość ma poniżej 550. Brakuje mu jeszcze kilka do wbicia na 20 rangę. Większość też ma tutaj, widzę, że na Star Powerze nie ma żadnej 25 rangi, więc tutaj daję takie 6,5 na 10. Następnie mamy Rafa, który należy do klanu Kodweni. Jego rekord wynosi prawie 22 tysiące pucharków. Na Powerplayu ma 824 punkty, na Championshipie tylko 8, więc naprawdę no to jest jednak mało. Na trójkach ma 4324 winy, na solo 775, no i na duo 1274. Brakuje mu tutaj jeszcze dwie postacie. Ma on, widzę, że kilka 25 rang. Tutaj chyba też wbija kiełka, bo ma 685, więc jak wbijesz kiełka na 25 rangę, to powodzenia. I co on tutaj ma jeszcze? Ma tutaj kilka postaci powyżej 600. No i każda postać na minimum 20 randze. No myślę, że to nawet ok tutaj wygląda, tylko właśnie najbardziej mnie zdziwił ten wynik, że tutaj właśnie 8 winów na Championshipie. No ale mam nadzieję, że może jak jeszcze będziesz grał w następnym roku, to to poprawisz. A teraz daję Ci ocenę 7 na 10. Kolejną osobą, jaką sobie ocenimy, będzie Prosek. Należy on do klanu trzeciego. Jego rekord wynosi 20 124 pucharki, na Powerplayu ma 909 punktów, na Championshipie 13 winów, na trójkach ma 6624 winy, więc naprawdę jest to dobry wynik jak na tyle pucharków. Na solo ma 319, no i na duo 613, więc tutaj widać, że zdecydowanie gra na trójkach. Jeżeli chodzi tutaj o zadymiarzy, to brakuje mu trzech zadymiarzy. Widać, że ma Broka na 25 rangę, No i ma jeszcze Poco i to chyba tyle, tak, to są jego jedyne 25 rangi. Jeszcze tutaj widzimy, że ma Colette, dobija sobie, już na Star Powerze nawet dobija na 20 rangę. Wydaje mi się, że tutaj konto jest nawet, no na pewno pod względem tych winów jest dobre. No i tutaj daję taką ocenę 7,5 na 10, albo nawet takie 8, albo takie 8 na 10, albo takie 7,5, no jakoś tak pomiędzy, ale ogólnie konto prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. No. Także to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli Ci się film spodobał, to możesz zostawić łapkę w górę, a ja się już z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. No i cześć!